Witam wszystkich, tu KnivesPassion. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nóż legendę, czyli Cold Steel SRK. Jak zauważyliście, ten nóż znajduje się na mojej ikonie i na grafice kanału, więc możecie wywnioskować, że lubię ten nóż. I tak, to prawda, bardzo go lubię. Jak tylko go zobaczyłem, po prostu urzekł mnie i musiałem go sobie kupić. Kiedy to zrobiłem, wiecie, bo był unboxing. Więc chyba możemy już przejść do noża. Nóż przechodzi w pochwie wykonanej w technologii SecureX, mającej dość dużo otworów do troczenia. Z tyłu znajduje się żabka przykręcona na dwie śrubki i mająca bardzo fajny system mocowania do pasa, który składa się z, tak widzicie, rzep i zatrzask. Dzięki czemu możemy założyć nóż, nie zdejmując pasa. Z tyłu znajduje się taki sam zatrzask, który ma chronić nóż przed zgubieniem i wysunięciem się, ale nie ma takiej opcji nawet bez niego. Jest trzymany bardzo mocno i powiedziałbym nawet, że za mocno. Zaraz wam powiem, o co chodzi. W tym miejscu znajdują się takie wypustki z jednej i z drugiej strony, które trzymają nóż w tym miejscu. I jak widzicie, niestety trzymają ciut za mocno i zostają ślady na rękojeści, która jest wykonana z dość miękkiego materiału, czyli kratonu. Więc ewentualnie można to wytrzeć jakimś materiałem i wtedy to będzie wyglądało troszkę lepiej. <clears throat> Rękojeść ma bardzo ładne teksturowanie, które na pewno sprawdzi się w trudnych warunkach, na przykład jak będzie mokra ręka lub sam nóż będzie mokry. Rękojeść jest bardzo gruba. Tu macie porównanie grubości do kobuna. Z przodu znajduje się jelec, który ma za zadanie chronić nasze palce przed ześlizgnięciem się na krawędź tnącą i spełnia swoje zadanie, chroni nasze palce. Z tyłu znajduje się otwór na linkę. Tu mógłbym się lekko przyczepić do wykonania, ponieważ ta tulejka po prostu jest wciśnięta i nie jest to jakoś obrobione. Rękojeść jest, tak jak mówiłem, bardzo wygodna i można ją trzymać w różnych pozycjach. Takiej normalnej i do bardziej precyzyjnych prac i z tyłu na przykład do rąbania.
Głownia jest wykonana ze stali AUS 8A. Jest to japońska stal nierdzewna, która dość dobrze trzyma ostrość i myślę, że jak na taki nóż jest odpowiednią stalą. Na pewno wielu z Was wolało SRK ze stali węglowej. Mi ten odpowiada. <clears throat> W tym miejscu znajduje się napis SRK, czyli Survival Rescue Knife. Jak mówi nazwa, jest to nóż przeznaczony do właśnie survivalu i ratownictwa, ale oprócz tego jest to bardzo fajny nóż biwakowy i do praktycznie wszystkiego. Dlaczego? Dlatego, że ma 5 mm grubości, przez co tnie, a nie łupie. To jest taka granica, którą jak się przekroczy powyżej 5 mm, to już jest ciężko nożem ciąć. Ma płaski szlif wyprowadzony do około 60% szerokości głowni, a jego konstrukcja to clip point. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to ta fałszywka, która przy batonowaniu niestety może sprawiać problemy, gdyż gałąź, którą uderzamy, będzie nam się na niego nabijać i niszczyć. I kolejną rzeczą jest jeszcze ciut za cienki czubek, na przykład do takich rzeczy jak wbijanie i podważanie. Więc podsumowując, jest to bardzo fajny nóż o prawie idealnym, albo nawet według mnie idealnych wymiarach, bo długość noża w pochwie to 28,5 cm, długość samego noża to 27,5, długość głowni to 15,5 cm, a samej krawędzi tnącej 14 cm. Więc jak dla mnie jest to kompromis pomiędzy wielkością, tu mam jeszcze porównanie do Kobuna. Dla mnie jest to kompromis między wielkością, masą, grubością a i stalą. Więc jest to w tej chwili mój ulubiony nóż. Nieskładany, składany to oczywiście rad. Nie zostało mi nic więcej jak zachęcić Was jak zwykle do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Możecie też pisać na mojego maila i do następnego razu.